Czterdziesta czwarta edycja Legnickiego Festiwalu Srebro to kolejne ważne święto artystów złotników, designerów, projektantów, ale także miłośników biżuterii, organizacji, instytucji związanych z promowaniem tej sztuki. Pokazujemy ponad tysiąc eksponatów stworzonych przez ponad czterystu artystów reprezentujących prawie pięćdziesiąt krajów. W tym roku mamy gości ze Stanów Zjednoczonych, Japonii, Chin, a także wszystkich niemalże krajów europejskich. Cieszymy się, że możemy być areną tych spotkań, tych dyskusji, że oprócz wystaw narracyjnych poruszających problemy, pokazujemy też wystawy, które prezentują najnowsze trendy produkcyjne, technologiczne, rzemieślnicze. Cieszymy się, że dalej jesteśmy miejscem żywej dyskusji i miejscem prawdziwych spotkań. Przed Państwem zespół Nago przyjechali z Wrocławia i będą nas zabawiać, zabawiać muzyką przez najbliższą godzinę. Życzę udanego wieczoru.
Dobra, znacie tekst już. Wow, oh, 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 wow,
Uczestnikami wystawy jest naprawdę, można powiedzieć, światowa czołówka projektantów biżuterii, ale również studenci wiodących ośrodków akademickich. I z tego się bardzo cieszymy, że przyciągamy zainteresowanie światowej czołówki, ale też się cieszymy, że oni tu do nas przyjeżdżają, bo wystawa to nie tylko wystawa, ale też taki event towarzyski. Możemy się spotkać, podyskutować, zastanowić się, co robić w przyszłości. No i to, co chyba jest najbardziej niedoceniane, poza tą ilością osób, które tutaj tą wystawę obejrzą, ona potem żyje swoim życiem przez kolejny rok. Obrazy są pokazywane w internecie, ludzie się wymieniają katalogami, więc takie znaczenie promocyjne i dokumentacyjne jest dużo ważniejsze niż tylko ten jeden wieczór tu w Legnicy. Konkurs Empatia to jest chyba jedno z takich większych wydarzeń w skali europejskiej promującą sztukę złotniczą. Właściwie są dwa takie konkursy, oprócz Legnicy Monachium. Tematyka konkursu była niełatwa. Uczestnicy musieli się zmierzyć z hasłem empatia, czyli pomyśleć nie tylko o sobie i o swoich przyzwyczajeniach, swoich artystycznych ekspresjach, ale pomyśleć w kategoriach odbiorcy. Więc temat jest niełatwy. Trzeba było go zinterpretować w taki sposób, żeby zachwycić, zainteresować, zaprosić do dyskusji osoby z zewnątrz. I myślę, że te prace wyselekcjonowane do wystawy świadczą o tym, że tutaj jest duży potencjał tego, że współcześni artyści, jubilerzy, złotnicy potrafią takie trudne tematy również interpretować.
Czas, żeby to co ciemne z siebie zlać. Fajnie jakby chociaż raz zdała sobie sprawę, że ma brak, a tej dziury in her heart nie wypełnię ja. Nie chcę wcale, chcę tylko moje pićko gazowane, słodkie, niesłodzone, tyle za.